Ja jestem domatorem i nie za bardzo lubię podróżować daleko i na długo. Ten pomysł był wynikiem marzenia mojej ciężko chorej żony, która miała takie pragnienie, żeby wyjechać do Afryki i pomagać dzieciom. I udało nam się spełnić to marzenie przed jej śmiercią. Do Afryki powracałem wielokrotnie. Podczas jednej z podróży poznałem moją obecną żonę Wiktorię. Kiedy pobraliśmy się, zdecydowaliśmy się wyjechać do Afryki na misję. Chcieliśmy zbudować schronisko bezdomnym i pomóc nastolatkom, zwłaszcza dziewczynom, które w Afryce nie mają łatwego życia. Udało się też zebrać środki na to, aby wykopać 3 studnie. Materiał, który zbierałem na książkę, pochodzi z e-maili, jakie wysyłałem do przyjaciół, więc emocje, które mi wtedy towarzyszyły, one w tej książce wybrzmiewają. Afrobiografia nie jest tylko zapisem zdarzeń, które miały miejsce podczas naszego ponad czteroletniego pobytu, ale jest również portretem ludzi, których Afryka zmieniła. Też są refleksje dotyczące tego, jak czuje się Europejczyk w kompletnie innej kulturze, jak tam działa i skutecznie działa. Ja wiem, że te refleksje są uniwersalne i myślę, że mogą pomóc Tobie w codziennym życiu. Nazywam się Janusz Kokot, a to moja afrobiografia.